Oh my, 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 now I'm doing fine, yeah. So happy without.
Cześć moi kochani, przychodzę dzisiaj do Was z filmem, o który prosiliście mnie od kilku lat. Ja też nie mogłam się zmobilizować do tego, żeby go nakręcić, ponieważ nie uważam się za eksperta, jeżeli chodzi o perfumy, natomiast yy, z drugiej strony bardzo bym chciała, abyście mogły zobaczyć, jakich zapachów używam. A jeżeli oglądacie mój kanał regularnie, to wiecie, że ja lubię dziwne zapachy. Lubię zapachy, które w większości mogą się kobietom nie podobać, więc nie zamawiałabym tych zapachów od razu, kiedy obejrzycie ten film. Udałabym się jednak do Sephory czy do Douglasa, żeby sobie zobaczyć, czy faktycznie te nuty będą Wam odpowiadały, bo tak jak mówię, są specyficzne. Ja też będę się posiłkowała oczywiście telefonem, dlatego że muszę Wam powiedzieć, jakie nuty dominują w danym flakonie, natomiast ja ekspertem, tak jak mówię, nie jestem i mogę zupełnie inaczej odbierać te zapachy tak, jak one pachną w rzeczywistości. No ale nie chcę też przedłużać, zaczynajmy. Wszystkie zapachy, które zobaczycie w dzisiejszym filmie, są to zapachy, których używam na przestrzeni jesieni i zimy. To nie są zapachy, których używam wiosną i latem, absolutnie. Tych flakonów, uwierzcie mi, nawet nie dotykam wiosną i latem. One czekają sobie przez cały rok na to, żebym mogła właśnie spsikiwać nim płaszcze, golfy, zimowe kurtki i szale. I właśnie zazwyczaj te wszystkie zimowe szale pięknie mi pachną przez długi, długi czas, kiedy użyję tych zapachów. A zacznijmy od perfum, które będą najbardziej uniwersalne i spodobają się większości z Was, tak mi się wydaje, ponieważ nie do końca powiedziałabym, że jest to wyszukany zapach, natomiast na pewno jest to zapach wyjątkowy. I mam tutaj na myśli zapach Miss Dior i chciałabym Wam pokazać dwa flakony. Dwa flakony, ponieważ to jest flakon z ich standardową wersją, która była od lat dostępna w perfumeriach. Nie wiedzieć, czemu ona została wycofana. I trochę ubolewam, ponieważ na jej miejsce wskoczyła ta Miss Dior. Ta była bardziej pomarańczowa, teraz już Wam nie pokażę, ponieważ butelka jest pusta. Ta była bardziej pomarańczowa, natomiast ta bardziej jest już w kolorze różu, jeżeli chodzi o same perfumy w środku. I też muszę przyznać, że byłam dosyć rozczarowana, kiedy zobaczyłam, że oni wycofują ten zapach, a tak naprawdę to Wy poinformowałyście mnie o tym, bo wiedziałyście, że bardzo lubię Miss Dior. Poinformowałyście mnie o tym, że ona będzie wycofana. Ja wtedy nie zdążyłam zakupić kolejnej butelki, którą miałabym w zapasie, natomiast zdecydowałam się na tą. No i to już nie jest to samo. Słuchajcie, ten był bardziej taki szyprowy, taki ostry, taki wyrazisty dla takiej zdecydowanej kobiety. Nie wiem nawet, jak jeszcze bardziej mogłabym opisać ten, który został wycofany, ale zdecydowanie bardziej mi odpowiadał. Po prostu to był mocniejszy zapach. Ta jest bardziej już taką wersją delikatną, bardziej może bym powiedziała, że jeszcze kwiatową. Też kiedy ja wybierałam swoją pierwszą w życiu Miss Dior, szukałam czegoś w zastępstwie zapachu Chanel i pani powiedziała, że często kobiety, które mają ochotę na standardowy zapach Chanel, decydują się na Miss Dior, więc stwierdziłam, że okej, spróbuję. I to był dobry wybór. Ja Chaneli tak naprawdę już tych podstawowych, klasycznych nigdy nie kupiłam i już zostałam przy Miss Dior. Przejdźmy teraz do perfum, które bez wątpienia posiadają najpiękniejszą butelkę ever, jaką tylko miałam w swojej kolekcji perfum i tak mogę śmiało nazwać to, co się dzieje u mnie na kosmetyczce, kolekcją perfum, ponieważ ja perfumy kocham. I to jest Marc Jacobs Decadence. Przepiękna y, butelka. Powiem Wam, że nawet y, moja teściowa, kiedy zobaczyła sobie y, tą butelkę u mnie, zakupiła te perfumy. Nawet y, nie wiem, czy ona wiedziała, jak pachną, czy nie wiedziała, natomiast zakupiła, ponieważ bardzo jej się podobał sam design i chciała sobie te perfumy postawić na swojej toaletce. Ja się wcale nie dziwię, bo naprawdę jest to przepiękny kobiecy akcent. Natomiast jeżeli chodzi o sam zapach, słuchajcie, nie wyobrażam sobie użyć tych perfum yy, latem. Nie wyobrażam sobie. To jest dla mnie mocna, przydymiona śliwka. Słodka, ale jednocześnie, poczekajcie, jak ja teraz poczułam ten zapach, to zobaczyłam siebie w jakiejś eleganckiej, seksownej sukience, w szpilkach, z czerwonymi ustami, idącą na imprezę typu Sylwester albo imprezę typu Andrzejki, coś w ten deseń. I powiem Wam, że kojarzył mi się po prostu z bardzo elegancką kobietą. Natomiast jeżeli chodzi o same nuty zapachowe, to sięgnę sobie po telefon i już Wam mówię. Tu jest esencja słodkiej włoskiej śliwki, a ja mówię, że one są śliwkowe. Może trochę znam się jednak na tych zapachach, co? Odurzającego irysa i rzadkiego szafranu. Po krótkiej chwili pojawia się serce zapachu, w którym jest właśnie ten korzeń irysa i ten jaśmin. To jest elegancki drzewny zapach z orientalną nutą dla kobiety o wyrafinowanym guście, idealny zwłaszcza na wieczór i specjalne okazje. I właśnie, wiecie, dla mnie to jest idealny zapach na wieczór i specjalne okazje. Nie wyobrażam sobie y, użyć tego zapachu idąc do sklepu, czy nie wiem, lecąc w lekkim pareo po plaży. Nie, ale jeżeli chodzi o konkretne wyjście, to, to zdecydowanie polecam Wam, jeżeli szukacie y, czegoś wyjątkowego, nie tylko jeżeli chodzi o zapach, ale również o design, to mm, zostawiam Wam link właśnie do Marc Jacobs Decadence. Poison Girl. Zapach w życiu nie spodziewałabym się, że znajdzie się u mnie na półce, ponieważ jednak ja do miłośniczek poisonów przysłowiowo nie należę i one mi się zazwyczaj nie podobały. Natomiast ten zapach kiedyś przyprawił mnie o zawrót głowy, kiedy moja koleżanka Karolina, pozdrawiam Cię serdecznie, przyszła do mnie na kawę I miała na sobie właśnie te perfumy. I ja od razu zapytałam się jej, co to za zapach, i ona powiedziała mi, że to jest nowość od Diora, Poison Girl. Ym, poleciałam, sprawdziłam sobie i jestem naprawdę totalnie zakochana. Ten zapach określiłabym dla kobiet oraz dziewczyn, które lubią zdecydowanie, kiedy słodkie nuty przeważają w perfumach, bo tutaj tak mi się wydaje, że właśnie się dzieje. Natomiast mają w sobie coś tak elektryzującego, czego ja nie jestem w stanie opisać, dlatego też pozwólcie, że włączymy sobie internet i mm, włączymy internet, włączymy screena, którego sobie wcześniej przygotowałam. Dobra, czytam skład. Kwiatowo-owocowy zapach dla nowoczesnej, pewnej siebie kobiety, przede wszystkim na ciepłe dni. Yy, Skład: głowa, cytryna, gorzka pomarańcza, lodowa pomarańcza. Podstawa: drzewo kaszmirowe, fasola tonka, helitrop i karmel z wanilią. I serce to kwiat pomarańczy, neroli, róża damasceńska, róża yy, grasse. Grupy zapachów cytrusowe. Więc wiecie co, yy, ja na przykład jestem miłośniczką zapachów cytrusowych. Natomiast ten wydaje mi się czymś pomiędzy, czymś pomiędzy słodkością a takimi cytrusami. Koniecznie sobie sprawdźcie, bo naprawdę jeżeli chodzi o te wszystkie poisony z Diorów, to dla mnie to jest numer jeden. Tu prezentuję Wam najtańszy ze wszystkich możliwych zapachów, ponieważ ja akurat za ten zapłaciłam około siedemdziesiąt dziewięć złotych w Superfarmie, więc to naprawdę, na promocji co prawda, natomiast to jest rewelacyjna cena i nie powiedziałabym, że to jest absolutnie wyszukany zapach. Nie powiedziałabym, że jest to zapach, który może powalić kogoś na kolana, natomiast jest to zapach, który jest idealny na jesień i zimę, który jest idealnym dopełnieniem takiego zimowo-jesiennego otulenia, jeżeli wiecie, o czym mówię. I nie wiem dlaczego, wcale mi się nie podoba butelka. Naprawdę uważam, że to jest tragiczny design. Są to perfumy. Pozwolę sobie przypomnieć, jak pachną. Są to perfumy również na wyjście, wieczorne wyjście dla zdecydowanych kobiet, dla takich, które lubią zmysłowe zapachy. Przeczytajmy sobie, jakie są nuty. Chociaż wydaje mi się, że yy, tutaj akurat jeżeli chodzi o ten konkretny zapach, bergamotka, biały pieprz, drzewo sandałowe, irys, piżmo. Wszystkie zapachy, które pokazuję, są opisane jako stworzone na miarę pewnych siebie kobiet. Super. Yy, w każdym razie fajna alternatywa na pewno dla yy, czegoś innego niż to, co jest dostępne na półkach w takich perfumeriach jak Sephora czy Douglas. Ale jeżeli właśnie nie chcecie wydawać tyle pieniędzy, no to uważam, że to jest naprawdę zapach, na który warto zwrócić uwagę właśnie, zwłaszcza teraz w tym okresie. Kończąc film i przedstawiając swoją ostatnią propozycję, jest to Chanel number five, ta odświeżona nowa wersja. Wersja nieco bardziej mydlana, nie każda nawet miłośniczka zapachów Chanel e, lubi właśnie te perfumy, natomiast ja je uwielbiam. Ale również na wyjątkowe okazje albo na wyjścia, nawet na takie wyjście jak do kina. Właśnie zaraz idę do kina i pomyślałam sobie, że to jest zapach, na który mam dzisiaj ochotę, aby dominował na moim szaliku i płaszczu. Piękny jest. Naprawdę jest piękny.
Skończyły mi się Gabrielle, które były określone przez Was jako najbardziej przereklamowany zapach, a mi bardzo się Gabrielle podoba, widzicie. Dlatego jednak o gustach się yy, nie dyskutuje, zwłaszcza tych yy, zapachowych. To jest piękne w tym zapachu, poza tym, że on jest mydlany, że ja również tutaj czuję dominujące cytrusowe nuty, które kocham. Kocham w perfumach. Yy, natomiast też, jako ciekawostkę powiem Wam, że mój mąż twierdzi, że ten zapach jest po prostu w porządku. Więc jak za taką cenę w porządku to jest trochę za mało. <laughs> Dobra, czytamy, co on tam ma w sobie. Aldehydy. Neroli, Yang Yang. Jest to nowoczesny kwiatowy zapach dla eleganckich, szykownych pań, które kochają nowe i piękne rzeczy. Czasami mam wrażenie, że oni tak opisują te zapachy, żeby pasowały pod każdego. Chanel Premier składa się z magicznych kwiatów Yang Yang, wyjątkowego aldehydu i upojnej neroli. Serce zapachu niesione jest na falach akordów delikatnej róży i wspaniałego jaśminu. Podstawa rozbrzmi się nutami delikatnej, słodkiej wanilii i świeżego y, wetiweru. Wiecie, na pewno jest to luksusowy zapach, nie mogę powiedzieć, że nie. Na pewno to też jest zapach, którego ja nie czułam nigdzie indziej i nie powtórzył się nawet w jakichkolwiek imitacjach, zarach, nie zarach. Trochę jest to dla mnie zapach nie do podrobienia, trochę inny, na pewno oryginalny. Ja też bardzo lubię właśnie, tak jak Wam wcześniej wspomniałam, oryginalne zapachy, yy, nieco inne i często, tak jak też Wam yy, mówiłam, moje koleżanki, yy, tylko moja przyjaciółka komplementuje moje perfumy, a często moje koleżanki sięgają po zupełnie inne nuty zapachowe, dlatego tak jak Wam yy, mówię, lepiej udać się do perfumerii, żeby sprawdzić sobie, czy faktycznie dany zapach, który Wam tutaj pokazałam, Wam się podoba, czy może zupełnie wręcz przeciwnie. A może dajcie znać, może po drugiej stronie jest jakaś miłośniczka również yy, któryś z tych perfum, będę bardzo ciekawa. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Planuję dla Was jeszcze yy, na pewno edycję wiosenno-letnią, jeżeli chodzi o perfumy. I cóż, raz jeszcze dziękuję i do zobaczenia w następnych. Buziaki, pa!
On my mind, now I'm doing fine, yeah. So happy without you. On my mind, now I'm doing fine, yeah. So happy without you.